Do 93.
93 w takim razie.
Twój temat to ostatni będą pierwszymi.
Ostatni będą pierwszymi. O! Ma! Dobre flow to cię kurwa mordo zmartwi. Jeśli jestem pierwszy, kurwa będziesz ostatni. To jest proste dzisiaj. Wchodzę na tych bitach, rozpierdalam cię na disach. I to jest jasne. Sprawdź jak z ulicy. Follow up, Biblia, Jezus, Testament i cię tam kurwa wydziedziczył. To jest pocisk. Ja się wpierdalam mordo, będziesz miał kłopoty. Wchodzę, bo to takie szmaty kurwa przyjeżdżają na koncert. Wyróżniasz się kurwa jak ciapaty w Biedronce. I to ostatni i pierwszy to cię kurwa wyłączy. Wchodzę na bity, jestem lepszy, kurwa to majstersztyk, więc ostatni będzie pierwszy, jak stąd kurwa spieprzysz.
Yo, yo, raz, raz, siema.
I teraz temat dla Przemka, numer od 39 do 92.
Pierwszy wolny.
Twój temat to lepa na ryj.
Lepa na ryj. Yo, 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 yo. Lepa na ryj. Ja na wolno mam teraz kurwa punche najlepsze. On myślał, że Popek zagrał w Scarface'ie. Yo, jaki Jezus, mam punche najlepsze. Jego freestyle to Pismo Święte. Lepa na ryj to jest opcja czysta. Wyglądasz, jakbyś ryjem układał azbest od dzieciństwa. Yo! Dobre wejście, bo w tej bitwie to kurwa twarzowy nie jesteś. Jesteś pierwszy, rozkmincie tabelkę. Jest pierwszy, chyba mu się zwiesił Excel. Tak tu jadę tu, bo wpadł nawijać tutaj punchy król.
5!
Lepa na ryj to tak brzydka pizda, że w dzieciństwie wynajmował stację u Fritzla.
Wow! Dobra, spoko. Dobra, patrzcie na to. Okej, kurwa. Zajebiście poleciałeś, ale w chuj zamulasz. Mordo, ślinisz się kurwa jak Grodzka na pisuar. Jestem mistrzem, rozpierdolę cię i kurwa to jest oczywiste. Ej spoko, sprawdźcie, mordo gleba, przerąbane, Przemek przyjechał przejebać. I to jest mocne, wchodzę te freestyle, kurwa zawsze są owocne, zajebiste. Mulap z Vertigo idę na żywioł. Przemek, kurwa, długo myślałeś nad ksywą? 5! To jest mocne i to jest zajebiste, kurwa, jestem na propsie i wiesz co? A propos imienia to se to pierdoli, przyjechałem cię rozjebać w imieniu dobrych polskich wolnych.
Yo, yo, yo. Grącka? Dobra, dobra, dobra. Płocę tyle punchy, jestem punchy król. Płocę tyle punchy, że dają mi 500 plus, yo! Tak tu lecę na trakach, chcesz wygrać, to zabierz Edzia i Bośniaka, yo! Tak tu wpadam pod bity, ale widzisz, Bośniak dziś nie siedzi w jury, yo! Ej, gadam na bitach, a teraz odjebali ci już kurwa faworyta. Przemek, ej, teraz kurwa jadę cicho. Pytasz, czy długo myślałem nad ksywą? Jestem Przemek i teraz się zjadam, synku. Ty myślałeś nad punchami w kiblu.
5! Okej, to czy uważacie, że w tej walce lepszy był Kaz?